W tej chwili leczenie stwardnienia rozsianego tymi wszystkimi najnowszymi terapiami w stwardnieniu rozsianym to prawdziwa sztuka.
Dzień dobry. Dziś gościem P T S R T V jest pani profesor doktor habilitowana nauk medycznych Monika Adamczyk-Sowa, kierownik Katedry i Kliniki Neurologii w Zabrzu Uniwersytetu Śląskiego Uniwersytetu Medycznego w Katowicach oraz prezes elekt sekcji stwardnienia rozsianego i neuroimmunologii Polskiego Towarzystwa Neurologicznego. Witam serdecznie, pani profesor.
Dzień dobry, witam pana prezesa. Dzień dobry państwu.
Dzień dobry, miło panią widzieć w tych trudnych czasach. Ten COVID nam wszystko zamieszał, praktycznie widzimy się tylko przez telewizory, komputery. To trochę utrudnia życie, ale funkcjonować trzeba tak jak do tej pory. Dziękuję przede wszystkim za to, że znalazła pani czas dla nas i, i, i chciałbym poprosić o taką o odpowiedź na takie pytanie, bo wkrótce zostanie pani prezesem sekcji stwardnienia rozsianego Polskiego Towarzystwa Neurologicznego. Jakie widziałaby pani priorytety swego działania w swojej kadencji?
Takim podstawowym priorytetem, który zawsze nam klinicystom przyświeca, a szczególnie jeżeli mówimy właśnie o sekcji stwardnienia rozsianego i neuroimmunologii Polskiego Towarzystwa Neurologicznego, to fakt, ażeby nasi polscy pacjenci mogli mieć taką opiekę, taką, taką diagnostykę i takie leczenie jak pacjenci w Europie, jak pacjenci w innych krajach właśnie z nami sąsiadujących. W związku z tym no, na pewno wszystkie nasze działania sekcji będą nakierowane na to, ażeby nasz polski pacjent, który jest dla nas w centrum uwagi, mógł być leczony zgodnie z najnowszymi rekomendacjami, zgodnie z najnowszą wiedzą, podobnie jak w krajach sąsiednich Europy. To się może zadziać na podstawie takich kilku priorytetów, które uważam, że, że są najważniejsze. Mianowicie pierwsze to poprawa w zakresie na pewno propagowania wiedzy medycznej na temat stwardnienia rozsianego i wśród lekarzy, i wśród pacjentów. Na pewno szkolenia dla lekarzy, neurologów właśnie w zakresie stwardnienia rozsianego, zarówno diagnostyki, jak i najnowszych metod leczniczych i oczywiście działania usprawniające organizowanie czy właściwą taką organizację opieki nad pacjentem ze stwardnieniem rozsianym, czyli takie trzy główne elementy, czyli poprawa dostępności właśnie do diagnostyki i leczenia, szkolenia lekarzy i organizacja opieki nad pacjentem w Polsce. To takie trzy główne filary, które myślę, że, że z punktu widzenia i pacjentów, i nas, lekarzy, są podstawą, o którą będziemy zabiegać w najbliższych latach.
To wspaniale, a z tym wiąże się moje następne pytanie, bo wiele ostatnio się mówi o potrzebie złagodzenia pewnych zapisów w programach lekowych. Tutaj mam na myśli przede wszystkim kryteria przejścia z pierwszej linii do drugiej, o szybszym włączaniu do terapii nowoczesnymi lekami, ale też wiele innych. Jak by oceniła Pani te propozycje, te pomysły, które się pojawiają i te w naszym środowisku funkcjonują?
Tak, to za sprawą naszych wspólnych działań i, i Państwa jako pacjentów i nas jako klinicystów od dawna zabiegamy o to, ażeby była lepsza dostępność do leczenia w drugiej linii, żeby te kryteria diagnostyczne, które w tej chwili są bardzo rygorystyczne, zdecydowanie zawyżone i zdecydowanie nie takie, jak określa H P L czy najnowsza, najnowsza nasza medyczna wiedza, a żeby były złagodzone. To jest jeden z postulatów bardzo istotnych. Dlaczego? Dlatego, że pacjenci, którzy mają aktywność choroby i którzy wymagają zmiany terapii, powinni zgodnie właśnie z charakterystyką produktu leczniczego, z naszą wiedzą móc otrzymać tą terapię drugoliniową, a w tej chwili jest to niemożliwe właśnie za sprawą zbyt rygorystycznych przepisów regulujących zapisy programu lekowego. Druga rzecz oczywiście dostęp do bardziej efektywnych terapii w pierwszej linii. W tej chwili nie mamy takich możliwości, jeżeli mamy przed sobą pacjenta, który ma wysoką aktywność choroby, u którego widzimy, że powinniśmy od samego początku zastosować terapię aktywną, no w tej chwili nie mamy takiego preparatu, one się znajdują wszystkie w drugiej linii, więc to też na pewno wymaga zmiany, wymaga po prostu poprawy. Jest szereg takich zmian, które, o które postulujemy, które powinny być wprowadzone, ale myślimy, że zgodnie z tym, co się dzieje w ostatnich latach w Polsce, jest coraz lepiej i o te zmiany również będziemy zabiegać i mamy nadzieję, że będzie pozytywny finał tych, tych naszych starań.
My też w to święcie wierzymy. Pani profesor, a tak dopytam, skąd się wziął w ogóle ten podział na pierwszą i drugą linię? Bo w zasadzie na świecie nie spotyka się takiego podziału.
Podziały na linie generalnie istnieją. One istnieją na świecie jako kryteria wyboru, właśnie pierwszoliniowa, drugoliniowa, kolejna linia. Natomiast są to jakby pewnego rodzaju formy podpowiedzi, w jaki sposób należy zastosować leczenie immunomodulujące. Natomiast w obecnej dobie od kilku lat Mamy nieco zmienioną filozofię leczenia, model leczenia, ponieważ u części chorych nie powinniśmy sugerować się właśnie tym standardem eskalacyjnym, czyli pierwszego wyboru, drugiego, kolejnego wyboru, ale od samego początku zastosować terapię indukcyjną, która nie układa się w taki właśnie model kilkustopniowy. Także jakby podział na pierwszą, drugą, kolejną linię istnieje i on jest zgodny z tym, w jaki sposób leczymy pacjentów eskalacyjnie, czy zgodnie z modelem eskalacyjnym. To nie jest wymysł, ale tak, tak faktycznie jest. Natomiast jest to tylko jeden z modeli leczenia. Drugi, który za sprawą tych najnowszych terapii, które w tej chwili doszły do portfolio leków na stwardnienie rozsiane, umożliwia włączenie leczenia silnie działającego od samego początku. Ale powtarzam, to są jakby uwarunkowane konkretnym pacjentem. My nie możemy mówić, że dla każdego pacjenta model eskalacyjny jest dobry albo dla każdego pacjenta model indukcyjny jest dobry.
Mhm.
To lekarze, klinicyści, którzy są doświadczeni w tych terapiach, decydują, czy wspólnie z pacjentem wiedzą, dla jakiego chorego takie terapie można zastosować. Więc wracając jakby do, do, do początku tej odpowiedzi, ten podział absolutnie jest uzasadniony medycznie na pierwszą, drugą i kolejną linię, a w administracyjnych zapisach znalazł się, myślę, troszeczkę chyba z historycznego punktu podejścia właśnie do tej terapii eskalacyjnej i tak już zostało.
Czyli jakby wszyscy zgodnie twierdzimy, że to lekarz powinien decydować o tym, jaki lek będzie brał pacjent, a nie zapisy administracyjne, prawda?
Ależ oczywiście, że tak, natomiast no też musimy mieć świadomość, że te zapisy administracyjne w jakiś sposób porządkują możliwość terapii. Zapisy programów lekowych może nie do końca są takie złe, <laughs> jak w tej chwili się mówi. Myślę, że, że w wielu miejscach jednak one ułatwiają też pracę klinicystom.
Pani profesor, pojawił się lek, wiele się o nim mówi, na postać wtórnie postępującą w stwardnieniu rozsianym, jednak nie jest on refundowany wciąż. Słyszymy, to jest trochę niepokojące dla nas, myślę dla, dla, dla całego środowiska, o wprowadzeniu w tej postaci wtórnie postępującej interferonu beta. Interferon beta to jest lek, który od wielu lat już funkcjonuje i jakoś no, nie ma dowodów na to, żeby był wyjątkowo skuteczny w, w, we wtórnie postępującej postaci. Jak by Pani oceniła tę sytuację z perspektywy no, choćby właśnie prezesa elekta Polskiego Towarzystwa Neurologicznego?
Wiemy o tym, że w tej chwili lek Siponimod, który został zarejestrowany dla postaci aktywnej, wtórnie postępującej, wydaje się, będzie szansą na faktycznie utrzymanie stanu dobrego neurologicznego u pacjentów właśnie z tą postacią choroby. Natomiast interferony beta, interferon beta ma w jednym ze swoich rejestr-, ma w jednej ze swoich rejestracji również skuteczność co do postaci wtórnie postępującej. Natomiast my musimy pamiętać, że do tej pory my nie mogliśmy sprawdzić skuteczności też interferonu beta ze względu na zapisy programu lekowego. Pamiętajmy, że do tej pory terapia refundowana dla pacjentów w Polsce ze stwardnieniem rozsianym to była postacia, to, to była terapia tylko i wyłącznie dla postaci rzutowo-remisyjnej, czyli w momencie, kiedy diagnozowaliśmy, że pacjent jest już we wtórnie postępującej postaci stwardnienia rozsianego, my nie mogliśmy zastosować leku niezgodnie z programem lekowym. Także mało w tej chwili wiemy, czy mało możemy powiedzieć na temat jakby doświadczenia u pacjentów z wtórnie postępującą postacią choroby, ze względu na to, że po prostu nie mogliśmy w sposób refundowany tej terapii stosować.
Ale to nie jest tak, że ten interferon może zastąpić siponimod.
Trudno jest jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ w tej chwili jakby nie ma badań head to head, czyli takich badań porównujących, prawda, z interferonem beta, w związku z tym no jest trudno odpowiedzieć nam na to pytanie, tylko sprawdzenie tego w rzeczywistej praktyce umożliwiłoby nam odpowiedzenie na to pytanie.
Dlaczego to pytam? Bo chciałbym jakby jednoznacznie odpowiedzieć, czy, czy, czy powinno się wprowadzić siponimod, a, a nie jakby testować teraz skuteczność interferonu, gdy no wiadomo, że ten siponimod jest skuteczny.
Znaczy tak, na pewno Siponimod w badaniu klinicznym e, przyniósł nam dobre wyniki dla pacjentów z aktywną postacią wtórnie postępującą i na pewno czekamy na tą terapię refundowaną. E, Interferony beta, no do tej pory, tak jak mówię, nie mogliśmy ich do końca sprawdzić w rzeczywistej praktyce ze względu na to, że, że nie mogliśmy ich w refundowanej terapii stosować u pacjentów z wtórnie postępującą postacią.
Hmm. Pani profesor, wiele osób twierdzi, że zmiany, jakie nastąpiły w ostatnich latach w stwardnieniu rozsianym, to prawdziwy przełom. I ja zresztą też tak uważam, bo porównując ten okres siermiężny jeszcze powiedzmy kilka, kilkanaście lat temu, jaki panował w stwardnieniu rozsianym, to rzeczywiście dzisiaj mamy, można powiedzieć, możliwości światowe. No może nie przesadzam, ale przynajmniej, może nie chcę przesadzać, ale przynajmniej europejskie.
Jednak no, dowody są niepodważalne i sam fakt chociażby, że stwardnienie rozsiane jest na drugim miejscu, jeśli chodzi o nakłady, jakie Ministerstwo Zdrowia ponosi na leczenie. Znajdujemy się zaraz za nowotworem piersi, a wyprzedzamy nowotwór płuc na przykład, czy nowotwór jelita grubego, czyli rzeczywiście wskoczyliśmy na ten, na, na, na tak zwane pudło, używając terminologii na przykład skoków narciarskich, i, i, i twardo tej pozycji bronimy, ale jednak wciąż osoby chore mówią, że no, mimo tych nakładów, mimo tych pozytywnych zmian, wciąż mają problemy z dostępem do leczenia chociażby, z możliwością tego swobodnego porozmawiania z lekarzem, no zwłaszcza teraz w okresie kowida, to wiadomo, jest to utrudnione, ale nawet przed tym był ten, te, te problemy. My jako, jako organizacja pacjencka mamy mnóstwo takich sygnałów niestety i, i, i musimy się z tym jakoś mierzyć, no staramy się oczywiście pomagać, ale chciałem zapytać, bo czy to jest może pozorna taka opinia pacjentów, czy też może rzeczywiście występują jakieś jednak problemy, mimo tych, tych, tego, tego sukcesu, mimo tych zwiększenia nakładów, mimo tych większej liczby leków, prawda, które no już nie tylko powstrzymują, ale, ale naprawdę skutecznie działają. Jak pani uważa, pani profesor, z czego to może wynikać? No bo my tu rozmawiamy o tej sytuacji, która jest w zasadzie bardzo dobra, naprawdę. To wszyscy musimy docenić i, i, i jakby postawy decydentów i te możliwości terapeutyczne. Natomiast pacjenci nadal odczuwają taki niedosyt i nawet tu w, w komentarzach pod tymi naszymi rozmowami, które prowadziłem wcześniej z innymi specjalistami, takie, takie głosy dochodzą. Jak pani sądzi? Będzie pani wkrótce tym prezesem elektem, właśnie, już prezesem sekcji stwardnienia rozsianego. Co zrobić, żeby ta komunikacja może była lepsza, żeby jakoś, nie wiem, bardziej słuchać tych głosów pacjentów, a może to po prostu wynika z tego, że no w niektórych obszarach, w regionach Polski jest trudniej, w innych jest lepiej, prawda? Duże miasta to jest wiadomo dostępność łatwiejsza, te rejony powiedzmy oddalone od dużych ośrodków, może tam jest ta dostępność trudniejsza. Sam czasem tak się zastanawiam, z czego to wynika.
Myślę, że w tej chwili musimy zdać sobie sprawę z tego, jak ogromne problemy kadrowe dotyczą grupy neurologów. My głośno o tym mówimy, stale specjalizacja z neurologii jest specjalizacją no, bardzo trudną do, do realizowania. Mamy ciężkich pacjentów, mamy niestety no, no, <laughs> trudny zawód, trudną specjalizację, dlatego ona nie cieszy się w tej chwili dużą, dużym wzięciem, przepraszam za kolokwializm, wśród specjalizacji lekarskich, właśnie z tego powodu. Także ja myślę, odpowiem trochę w taki sposób, w jakiej dobie się znajdujemy. Myślę, że wszyscy słuchaliśmy wielu wypowiedzi dyrektorów szpitali w trakcie pandemii, gdzie Jeszcze może nie na początku pandemii, ale, ale już jesienią wszyscy zgodnie mówili o tym, że sprzętu, leków, infrastruktury jest naprawdę wystarczająca ilość. Jest, jest właściwie wszystko, czego potrzebujemy. Natomiast nie ma ludzi. Nie ma ekspertów, nie ma klinicystów, nie ma pielęgniarek, więc my w tej chwili przede wszystkim borykamy się z brakiem kadry, z brakiem kadry neurologicznej i pielęgniarskiej. Co więcej, pójdę krok dalej. O ile jeszcze neurologów, takich, którzy zajmują się generalnie neurologią, jeszcze może troszkę jest, o tyle takich, którzy specjalizują się typowo w stwardnieniu rozsianym, czyli tak zwanych S M-ologów, jest już naprawdę niewielu. I pójdę jeszcze krok dalej. Pamiętajmy o tym, że w tej chwili w ciągu kilku ostatnich lat przybyło nam kilkanaście nowych preparatów na stwardnienie rozsiane. Każdy z nich cechuje się nieco innym mechanizmem działania i jakby umiejętność czy ilość wiedzy, która jest z tym związana i umiejętność właściwego stosowania tych preparatów, zarówno jeżeli chodzi o skuteczność, jeżeli chodzi o dobór do konkretnego pacjenta, jeżeli chodzi o monitorowanie działań niepożądanych, to ja mogę jasno podsumować, że w tej chwili leczenie stwardnienia rozsianego tymi wszystkimi najnowszymi terapiami w stwardnieniu rozsianym to prawdziwa sztuka. To już nie jest tak, że mamy dwa preparaty i możemy przełączać z jednego na drugi. My w tej chwili mamy kilkanaście nowych preparatów, gdzie musimy znać ich mechanizm działania, musimy wiedzieć o tym, jaki okres washoutu, czyli przełączenia czy wypłukiwania tego leku między jednym a drugim preparatem musi upłynąć, w jaki sposób zastosować u pacjentek, które planują ciążę, u tych, które karmią dzieci, u tych, którzy mają różne choroby współistniejące, bo pamiętajmy, że nasi pacjenci ze stwardnieniem rozsianym na przestrzeni lat no, starzeją się i w związku z tym w sposób naturalny mają coraz więcej, tak jak populacja ogólna, chorób współistniejących. Więc na lekarzu klinicyście, który, który zajmuje się stwardnieniem rozsianym, w tej chwili spoczywa ogromna odpowiedzialność. Raz, żeby nadążać za tym, za tą ogromną wiedzą, która w tym obszarze się w tej chwili dokonuje, i dwa, żeby nabywać stale doświadczenia i umiejętności w tym zakresie. A wiemy, że jeszcze kilka preparatów kolejnych przed nami. Także po podsumowaniu, naszym ogromnym w tej chwili wyzwaniem jest po prostu niewystarczająca ilość neurologów i nie sądzę, żeby w najbliższym czasie ta sytuacja zmieniła się na lepsze. Widzimy, jak wyglądają mapy, jeżeli chodzi o starzejące się społeczeństwo neurologów czy populację neurologów, a, a młodzi lekarze, którzy kończą w tej chwili studia czy wybierają specjalizację, rzadko kiedy sięgają, czy, czy na pewno niewystarczający sposób sięgają po neurologię. Więc zapis neurologii jako priorytetowej specjalizacji powinien nastąpić jak najszybciej, o co postuluje środowisko Polskiego Towarzystwa Neurologicznego, ale na pewno czeka nas w najbliższych latach duża luka pokoleniowa i duża luka, jeżeli chodzi o właśnie dostęp do lekarzy neurologów i również do pielęgniarek neurologicznych. Także nie wiem, w jaki sposób na chwilę obecną tą lukę zapełnić. Na pewno nasze działania związane z tym, żeby zachęcać do realizacji tej specjalizacji poprzez na przykład wpisanie jej na listę priorytetowych, poprzez zachęcanie młodzieży do realizacji właśnie specjalności z neurologii, to na pewno nasza rola i na pewno będziemy o to zabiegać, ale to jest główną w tej chwili przeszkodą i myślę, że w najbliższym czasie musimy docenić naprawdę dostęp do neurologa, który zajmuje się leczeniem stwardnienia rozsianego.
My oczywiście, jeżeli Państwo pozwolą, będziemy wspierać w tym staraniu się o wpisaniu na listę priorytetów neurologii, bo to jest, myślę, bardzo ważne. Zresztą mówiła Pani o starzejącym się środowisku neurologów, ale pamiętajmy też, że w ogóle społeczeństwo nam się starzeje, czyli te choroby neurologiczne będą za chwilę naprawdę bardzo poważnym problemem.
Dokładnie tak. Dokładnie tak, także tutaj na pewno powinniśmy zewrzeć nasze szeregi i, i zabiegać o to, jakby no w trosce o naszych pacjentów, w trosce o, o to, co będzie się działo za dekadę czy za dwie, bo, bo no, to będzie ta luka, która jest w tej chwili, którą powinniśmy w tej chwili zapełnić.
Dokładnie tak, tego też się obawiamy. Na koniec zapytam o to, o co muszę zapytać, no bo jest przecież COVID, pandemia się wcale nie wycofuje, wręcz przeciwnie, słyszymy, że już trzecia fala stoi u progów naszych, tutaj za chwilę będzie nas atakować. Natomiast co niepokojące i, i, i co myśmy zauważyli, to jest to, że znów niestety w stwardnieniu rozsianym pojawiły się kolejki. Mówi się nawet o tysiącu pięciuset osobach oczekujących na włączenie do leczenia. Co możemy zrobić, aby po pandemii jakby nie cofnąć się znów o te kilka, kilkanaście lat wstecz, kiedy to no, te, te problemy kolejkowe były na porządku dziennym niestety.
To na pewno zależy od tego, w jakim rejonie pacjent się znajduje. Wiemy doskonale, że są w Polsce pewne miejsca, które od lat, od, od, od dawna, abstrahując w ogóle od problemu pandemii, miały problem, jeżeli chodzi o dostęp do leczenia i są takie, w których odbywa się to bez większego problemu. I w tej chwili jest, jest podobnie. Te ośrodki, które dobrze dawały sobie radę przed pandemią. W tej chwili też nie obserwujemy żadnych przestojów. Ja jestem też w stałym kontakcie z lekarzami z różnych ośrodków w Polsce. Pytam o, o, o dostępność i właściwie można jasno powiedzieć, że te ośrodki duże, które, które wcześniej radziły sobie, miały dobrze zorganizowaną tą opiekę dla pacjenta ze stwardnieniem rozsianym, również realizują to w taki sam sposób w trakcie pandemii i, i powiedzmy poza tym początkowym takim okresem, powiedzmy w ubiegłym roku marca, kwietnia, jakby wszystko zaczęło wracać powoli do normy. Myślę, że tutaj praca nad organizacją opieki właśnie nad pacjentem ze stwardnieniem rozsianym w Polsce to jeden z takich naszych priorytetowych, kluczowych działań na najbliższy czas, ponieważ powinniśmy pomyśleć o takich ośrodkach, które w jakiś sposób będą konsolidowały właśnie opiekę nad pacjentem ze stwardnieniem rozsianym. Tak zwana, pojawiła się w ostatnim czasie tak zwany model, zresztą na, na świecie sugerowany M S Unit, który powinien współpracować ściśle z ośrodkami takimi terytorialnymi, czyli jeden taki regionalny, jeden, dwa regionalny i ściśle zbudowana sieć współpracy z ośrodkami mniejszymi, regionalnymi, takimi terytorialnymi. A to wszystko po to, żeby jakby nie ograniczać dostępu dla pacjenta, żeby pacjent miał najbliższy, najbliższe możliwe miejsce opieki gdzieś przy swoim domu, ale jednak, żeby pozostawał w takiej opiece holistycznej i, i w takim standardzie postępowania zgodnie z najnowszą wiedzą, z najnowszymi dostępnymi terapiami. Także myślimy, że właśnie taki model opieki oparty na M S Unit i ściśle współpracującym z nim, współpracującej z nim sieci ośrodków takich terytorialnych, to będzie najlepszy model faktycznie dostępności dla pacjenta, a z drugiej strony zagwarantowania mu najnowszej terapii, taka jaka w tej chwili po prostu jest na świecie. Także na pewno będziemy do tego dążyć, bo, bo to jest chyba w tej chwili podstawą i w Polsce będzie to najbliższe chyba jednak ideałowi.
Pani profesor, dziękuję serdecznie za ten czas poświęcony Polskiemu Towarzystwu Stwardnienia Rozsianego, oczywiście całemu środowisku stwardnienia rozsianego. Wygląda na to, że pani kadencja będzie należała do tych ciekawych, bo mnóstwo, mnóstwo problemów przed nami, jak widać, mnóstwo spraw do rozwiązania. Miejmy nadzieję, że uda się je pozytywnie załatwić wszystkie. Gorąco w to wierzę, zresztą no, pracujemy nad tym wspólnie, także myślę, myślę, że przy takim nakładzie energii to nie ma, nie ma rzeczy, których nie dałoby się pokonać, nie ma takich przeszkód.
Ja tylko powiem, że gościem P T S R T V była pani profesor doktor habilitowana nauk medycznych Monika Adamczyk-Sowa, kierownik Katedry i Kliniki Neurologii w Zabrzu, Śląskiego Uniwersytetu Medycznego w Katowicach oraz prezes elekt sekcji stwardnienia rozsianego i neuroimmunologii Polskiego Towarzystwa Neurologicznego. Udało mi się chyba bezbłędnie podać wszystkie tytuły.
Ja dziękuję serdecznie. Ja tylko mogę obiecać, że my jako sekcja stwardnienia rozsianego i neuroimmunologii na pewno będziemy głęboko wsłuchiwać się, tak jak zresztą do tej pory jako klinicyści będziemy wsłuchiwać się w głos naszych pacjentów i oczywiście tutaj dbać o to, abyśmy mogli wspólnie z organizacjami pacjenckimi działać dla naszego polskiego pacjenta. Także myślę, że przed nami pewnie pracowity czas i, i my z naszej strony możemy na pewno zapewnić, że dołożymy wszelkich starań, żeby te nasze działania no, przyniosły pozytywne efekty dla, dla naszego polskiego pacjenta. Także dziękuję bardzo Państwu za uwagę, dziękuję za zaproszenie i oczywiście zawsze służę swoją pomocą, jeżeli w jakikolwiek sposób jestem przydatna. Także dziękuję bardzo.
Za te wszystkie deklaracje pani profesor serdecznie dziękuję w imieniu pacjentów. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.